Dieta to nie odchudzanie, tylko zdrowe odżywianie. Pod takim hasłem odbyło się podsumowanie kampanii społecznej. Kampania społeczna mająca na celu promocję zdrowego stylu życia wśród uczniów radomskich szkół podstawowych rozpoczęła się we wrześniu ubiegłego roku. Organizatorzy kampanii spotykali się z uczniami, aby uświadomić dzieciom i rodzicom, jak ważne jest zdrowe odżywianie. W tych spotkaniach uczestniczyło ponad 600 dzieci.
Kampania była skierowana do 21 szkół. Łącznie w tym kampanii uczestniczyło ponad 11 tysięcy osób, rodziców, dzieci, nauczycieli. Także to jest ogrom pracy, tak? Udało nam się na koniec, jako efekt końcowy, wydać biuletyn, gdzie wszystkie te nasze badania, ankiety, wnioski są w pigułce. To jest materiał ogromnie pomocny i dla nauczycieli, i dla rodziców, i dla samych dzieci.
W ramach kampanii przeprowadzono badania, które wykazały, że co piąte przebadane dziecko w szkole podstawowej ma nadwagę lub otyłość.
Jak wygląda sytuacja w naszym mieście, pokazały badania blisko 11 tysięcy dzieci ze szkół podstawowych, czyli wszystkich od pierwszej do szóstej klasy, z czego wynika, że 21% uczniów ma nadmierną masę ciała. Najwięcej dzieci z nadwagą bądź otyłością jest w klasach trzecich, bo jest to blisko 23%.
Dzieci jedzą za mało owoców i warzyw, nie przynoszą ze sobą do szkoły drugiego śniadania i mają za mało ruchu. Ale jak mówi Włodzimierz Wolski, dzieciom nie można zakazywać jedzenia niezdrowych przekąsek. Trzeba je przekonywać i tłumaczyć, co powinny jeść.
Żeby właśnie dzieci przekonywać o tym, a nie zakazywać, że należy jeść zdrowe żywność, żeby większą liczbę owoców, żeby rodzice również przypilnowali właśnie tego, żeby dzieci miały trochę więcej ruchu, żeby jak najmniej czasu przy komputerze, a jak najwięcej się ruszać. To może być spacer, to może być rower, to może być gra w piłkę, to może być masę różnych form ruchowych, tak, które spowoduje, że dziecko się zacznie normalnie rozwijać. Żeby dzieciom tłumaczyć, a nie zakazywać, bo jeśli dzieciom będziemy zakazywać, to tworzymy syndrom zakazanego owocu i wtedy te chipsy, ten McChicken, czy ten hot dog, ta cola smakuje jeszcze lepiej.
Kampania już przyniosła pierwsze efekty. Dzieci wiedzą, co powinny robić, aby dobrze się rozwijać.
Jeść warzywa, owoce, nie jeść fast foodów, słodyczy dużo.
5 posiłków dziennie, no i dużo owoców i warzyw, mieć białko, mięso.
Kampania realizowana była w partnerstwie sektora pozarządowego, gospodarczego, samorządowego oraz przedstawicieli zawodów medycznych. Zaangażowani byli w nią lekarze Małgorzata Kosztowniak i Joanna Kielska-Bolek oraz stomatolog Katarzyna Kielska. Włodzimierz Wolski, prezes Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Radomiu, Cech Piekarzy, Marcin Grabowski ze Studia Treningu Personalnego, Gospodarstwo Sadownicze Monika Bankiewicz z Wieniawy, a także pracownicy centrum.